Wić, ty to poważnie? Zapytała Masza brata. Oczywiście, że poważnie. Z lekkim oburzeniem wykrzyknął mężczyzna. Mogę zrozumieć wszystko, ale naprawdę zdecydowałeś się ożenić z nią. Siostra gorzko zacisnęła usta. Maria i Wiktor postanowili odwiedzić swoją matkę Nadzieję, wspólnie porozmawiać o życiu i dobrze zjeść w gronie rodzinnym. Nadzia była niezmiernie uradowana wizytą dzieci. Przygotowała zupę, upiekła kurczaka, pokroiła sałatkę. Bardzo tęskniła za córką i synem i nie mogła się doczekać, by dowiedzieć się, co słychać w ich życiu. Masza, starsza z dwójki dzieci, od kilku lat pracuje jako fotografka. Już w młodości zdała sobie sprawę, że to będzie to, czemu chce się poświęcić. Dlatego teraz w pełni cieszy się swoim powołaniem. A do tego dobrze zarabia, więc nie ma na co narzekać. Jej brat Wiktor to przedsiębiorca. Dzięki swojej działalności szybko zaczął dobrze zarabiać i teraz ma niezły, stabilny dochód, ale tej wieczorem Nadzieja dowiedziała się od syna o niespodziewanej wiadomości. Wiktor powiedział, że wkrótce się ożeni. Ożeni się z nikim innym, jak z Elżbietą. Liza była swego rodzaju celebrytką w ich rodzinie, niestety nie w dobrym tego słowa znaczeniu. Była kapryśną, upartą dziewczyną, ciągle wydawała się oburzona i protestowała, krzywi nos i przewraca oczami. Czasem w jednym jej spojrzeniu można było wyczytać obojętność, a nawet pogardę. Wyglądała i ubierała się odpowiednio, zuchwale i, jak uważała większość rodziny, bez gustu. Wielu nie mogło zrozumieć, co takiego w niej znalazł Wiktor. A jednak on aktywnie za nią zalecał, zabierał na randki, obdarowywał prezentami. Nie minęły nawet dwa miesiące, a mężczyzna zaprosił ją, by przeprowadziła się do niego. Oczywiście Elżbieta się zgodziła, więc para mieszkała już razem od kilku miesięcy. I oto dziś na rodzinnej kolacji Wiktor oznajmia, że oświadczył się Lizy. Masza, słysząc tę wiadomość, delikatnie mówiąc, osłupiała. Wpatrywała się w brata szeroko otwartymi oczami i nawet przestała żuć. Nadzia głęboko westchnęła i odłożyła widelec na talerz. Czy nie wydaje ci się, że to zbyt nieprzemyślana decyzja, kontynuowała siostra. Nie, nie wydaje mi się, odparował Wiktor. Już dawno podjąłem decyzję i nie zamierzam jej zmieniać. Dobrze, jak chcesz, Masza zacisnęła usta i jakoś rozczarowanie spojrzała na swój talerz. Nadzia przez chwilę milczała. Liza była niezwykłą dziewczyną i prawdopodobnie dla wielu naprawdę wyglądało to tak, jakby była po prostu złym człowiekiem. Ale jeśli jej syn podjął tę decyzję. Cieszę się za was, uśmiechnęła się Nadzieja. Na pewno daj nam znać, kiedy będzie ślub. Od uśmiechu matki Wiktor zaskoczony uniósł brwi. W rodzinie wszyscy nieustannie krytykowali jego wybór.
Wydaje się, że wszyscy, którzy osobiście spotkali Lizę, natychmiast mieli o niej złe zdanie. Właśnie dlatego Wiktor postanowił podzielić się swoją decyzją w tak małym gronie, tylko z matką i siostrą, najbliższymi mu ludźmi. Słysząc opinię Maszy, Wiktor spodziewał się, że mama będzie po jej stronie. Ale słowa nadziei sprawiły, że mężczyzna lekko się uśmiechnął. Dziękuję, mamo. Przynajmniej ktoś cieszy się z tej wiadomości. Oczywiście, że tak. Nadzieja szybko spojrzała na córkę, ale ta milcząco kontynuowała jedzenie. Jak mogłabym się nie cieszyć, skoro mój syn się żeni? Nadzieja doskonale widziała kąśliwy charakter przyszłej synowej i doskonale rozumiała, dlaczego cała ich rodzina była oburzona zachowaniem Lizzy. Ale Nadzieja mimowolnie myślała o swoim własnym życiu z mężem i nie mogła nie przypomnieć sobie, że jej teściowa nigdy nie wtrącała się w ich życie osobiste. Sama Nadzieja myślała, że w młodości zapewne też nie była idealna, a jednak teściowa przyjęła ją, pobłogosławiła i pozwoliła zostać towarzyszką życia swojego syna. I oto ona sama jest tu, w gronie ukochanych dzieci, niczego jej nie brakuje i żyje w komforcie i radości. Być może dlatego chciała być taka jak jej teściowa i wesprzeć własnego syna. W końcu chciała być na ich ślubie i niańczyć wnuki. Reszta kolacji przebiegła w niezręcznej ciszy. A wkrótce brat i siostra odjechali, zostawiając Nadzieję w zamyśleniu. Ślub nie kazał długo na siebie czekać. Dosłownie po kilku tygodniach para się zaręczyła, Wiktor i Elżbieta zostali mężem i żoną. Ale jeden moment niemal od razu stał się przeszkodą w życiu młodej pary. Wiktor bardzo chciał mieć dzieci, ale Lizę nie. Byli już dorosłymi ludźmi. A jednak młoda żona stanowczo odmawiała nawet rozmowy na ten temat. Wymówki były zawsze różne. To Lizę mówiła, że jeszcze nie zdążyła się zrealizować jako osoba, to byli zbyt młodzi, by obciążać się dzieckiem i tak dalej. Wiktor nie zamierzał na nią naciskać. Oczywiście dzieci to wspólna decyzja i nie powinien zmuszać Elżbiety. Nawet jeśli on sam od dawna chciał wychowywać córkę lub syna. Pozostawało tylko mieć nadzieję i czekać, aż jego wybranka będzie gotowa na ten poważny krok. Nadzieja postanowiła odwiedzić syna i synową około miesiąca po ślubie. Od dawna nie widziała ani Wiktora, ani Elżbiety, dlatego postanowiła solidnie się przygotować. Nadzieja nie skąpiła upominków, owoców, warzyw, wędlin i słodyczy i z tym wszystkim pojechała do młodej pary. Cześć, mamo, uśmiechnął się Wiktor i pocałował kobietę w policzek. Wchodź, postaw torby, sami wszystko uprzątniem, och, jaki ładny macie tu mieszkanie, mówiła Nadzieja, zdejmując buty, czysto, przestronnie.
Pewnie drogo kosztowało, stwierdziła Nadzieja. Och, mamo, to nie ma znaczenia, za ile to kosztowało, zaśmiał się syn. Daliśmy radę, więc nie musisz się tym w ogóle martwić. No tak, racja. A gdzie jest Liżeczka? Odpoczywa w pokoju gościnnym, młody mąż wziął torby. Kiedy Nadzieja założyła oferowane jej kapcie i skierowała się do dużego pokoju, tak jak powiedział Wiktor, jego żona siedziała na kanapie i oglądała telewizję. Cześć, Lizo, przywitała synową Nadzieja. Ta powoli uniosła brwi i zmęczonym wzrokiem spojrzała na teściową. Cześć, rzuciła i ponownie zwróciła się w stronę ekranu. Chłodne i apatyczne powitanie nieco zbiło z tropu gościa. Ale po prostu uznała, że dziewczyna jest naprawdę bardzo zmęczona. W końcu to piątek, koniec tygodnia pracy, wielu potrzebuje odpoczynku, wszystko położyłem, chodźcie do stołu, zawołał ich Wiktor z kuchni. Gdy cała trójka usiadła przy stole, od razu zapanowała dziwna, lekko chłodna atmosfera. Przez jakiś czas przerywał ją tylko dźwięk metalowych sztućców, aż w końcu Wiktor zdecydował się odezwać. No to co, mamo, jak u ciebie sprawy? Uśmiechnął się. Jakieś ciekawe nowiny, och, daj spokój, zaśmiała się jego matka. Ciekawe, co tu może się ciekawego wydarzyć? Taka spokojna, uregulowana codzienność. Wujek Wania tylko buduje swoją działkę. Ale ty o tym już wiesz, przecież cię zapraszał, jak będzie gotowa. Tak, racja. Trzeba będzie koniecznie pojechać odpocząć. Prawda, Lizo? Wiktor odwrócił się do żony. Ale Liza spojrzała na niego zmęczonym, niemal zaspanym wzrokiem, pozbawionym jakiegokolwiek entuzjazmu. Rób, co chcesz, wzruszyła ramionami i wróciła do posiłku. Znowu nie cisza. Kobieta przeszukiwała w myślach pomysły na rozmowę. Lizo, chciałam cię o coś zapytać. Czym się zajmujesz? Bo jakoś do tej pory nie wiem tego dokładnie, czysto z ciekawości, zaczęła teściowa. I lodowaty dreszcz przebiegł jej po plecach, gdy synowa podniosła głowę. Teraz jej spojrzenie nie mogło być nazwane zmęczonym. Wyrażało wyraźne zirytowanie, Nadieżdo Pawłowno. Wypowiedziane przez nią imię i patronimik w tym momencie brzmiały wyjątkowo nieprzyjemnie. Wydaje mi się, że mam prawo nie opowiadać wam takich szczegółów mojego życia, Lizo, ja przecież tylko zapytałam. W napięciu przy stole rosło niesamowicie szybko. I Nadzieja to bardzo dobrze wyczuwała, chyba pójdę, Liza nie pozwoliła teściowej dokończyć. Dziękuję za kolację. Młoda żona szybko wstała od stołu i wyszła, nie sprzątając nawet naczyń. Pauza trwała kilka minut. Przepraszam ją, zaczął syn. Po prostu jest nie w nastroju. Czy ona naprawdę aż tak bardzo się męczy, jakby przez dwanaście godzin rozładowywała skrzynię, westchnęła Nadzieja. Ale nie potępiała synowej, ale w ogóle.
Wiktor jakoś niezręcznie odwrócił wzrok. Lajze nie pracuje, póki co nie pracuje, Wiktor wyjaśnił. Nadzieja spojrzała na syna ze zdziwieniem. Jak to nie pracuje? Tego na pewno się nie spodziewała usłyszeć, jak to nie pracuje? Zaczął tłumaczyć Wiktor. Nie, ona szuka pracy, ale jak na razie bez większych sukcesów. A przecież chcesz już mieć dziecko. Myślałam, że oboje pracujecie, Nadzieja stwierdziła, rozumiem, tak, mężczyzna zacisnął usta. Ale w końcu dziecka wciąż nie mamy. W tym ostatnim westchnieniu syna Nadzieja usłyszała wyraźne nuty tęsknoty, ale nie znalazła słów na odpowiedź. Jednak już następnego dnia po tej wizycie Wiktor zadzwonił do matki. Tak, cześć, Nadię nie mogło nie cieszyć, że syn do niej zadzwonił. Jak sprawy? Jak Lajze? Ach, no tak, wszystko w porządku, Wiktor mamrotał, co od razu wzbudziło u matki niepokój. Coś się stało? Ostrożnie zapytała, ach, no w ogóle. Słuchaj, nie przyjeżdżaj już do nas więcej. Dobrze. Te słowa tak bardzo wstrząsnęły kobietą, że odruchowo usiadła na stojącym obok stole. Dlaczego? W absolutnym niezrozumieniu zapytała, och, no tak. Wiktor próbował dobrać słowa. Lajze była zasmucona twoim pytaniem. Więc poprosiła, żebym... Żebyś już do nas nie przyjeżdżała. Tak. Uch, wszystko, co Nadzieja mogła odpowiedzieć. Słowa syna bardzo ją zraniły. W jej duszy pojawiła się niewyobrażalna tęsknota. Czy naprawdę tak zwyczajne pytanie tak bardzo zdenerwowało Lizę, że nie chce już widzieć teściowej? No dobrze, jeśli tego chcecie. Nadzieja jeszcze długo siedziała w milczeniu po rozmowie z synem. Przypominała sobie, jak robiła zakupy i pakowała paczki, żeby ucieszyć młodą parę. A teraz oni nawet nie chcą jej widzieć. Nadzieja bardzo chciała być dobrą teściową, ale najwyraźniej jej się to nie uda. I to nie mogło jej nie zasmucać. Oj, Ritka, skąd się tu wzięłaś? Z zaskoczeniem zawołała Nadzieja, widząc swoją przyjaciółkę. Nadzia, ile to już czasu minęło? Kobieta, zobaczywszy Nadzieję, od razu ją uścisnęła. No, opowiadaj. Jak życie? Jak Masza? Jak Witek? Oj, Rita, przypomniawszy sobie sytuację z Elżbietą, teściowa mimowolnie ciężko westchnęła. Przyjaciółka natychmiast się zaniepokoiła i zatroskała, co się stało. Coś się wydarzyło? Zaraz troskliwie położyła rękę na ramieniu Nadziei. U Maszy wszystko wspaniale. Machnęła ręką kobieta. Fotografka, pracę lubi, dostatnio żyje. Może wkrótce męża znajdzie, ale z Witkiem gorzej, co, narzeczonej wciąż nie może znaleźć. Domyśliła się Rita, wręcz przeciwnie, wyobraź sobie. Westchnęła kobieta. Znalazł, już się ożenili, zamieszkali razem.
Tylko że ona jest taka niegościnna, u nas w rodzinie każdy, kto się z nią poznał, odwrócił się od niej. Przekonywaliśmy Wiktora, żeby się z nią nie wiązał, a gdy ogłosił, że się żeni, wszyscy zaczęli go potępiać, ale jak mogę syna osądzać za miłość? Ja go jedynie wsparłam, a nawet Masza była przeciwna. I co z tego? No właśnie. Nadzieja stawała się coraz smutniejsza z każdym westchnieniem. Pobrali się. Przyszłam do nich w odwiedziny. Zapytałam po prostu, czym zajmuje się synowa. Ona tak na mnie wściekła się, że nawet do mieszkania nie chciała mnie wpuścić. Witek już chce dziecka. A ona nawet nie pracuje i jest przeciwna dzieciom. Witek widać ją bardzo kocha, więc stoi po jej stronie. I tak mi smutno z tego powodu. Znasz mnie przecież, tak, wyobrażam to sobie. Och, Nadenka. Smutno powiedziała przyjaciółka. Przyjaciółki przez chwilę milczały, aż nagle Rita otworzyła szeroko oczy. Słuchaj, a masz jej zdjęcie? Niespodziewanie zapytała. Nadzieja przez chwilę zastygła. Mam. Ze ślubu, szybko sięgnęła do torebki i wyciągnęła telefon. Zajęło jej to kilka minut, zanim znalazła to, czego szukała. I jakie było jej zdziwienie, gdy Rita rozpoznała dziewczynę? To Śliża! Wykrzyknęła, skąd znasz jej imię? Ze zdziwieniem zapytała Nadzieja, to była była dziewczyna mojego syna, wyjaśniła Rita. Serce Nadziei zamarło. Co to wszystko może znaczyć? Czy taka zbieżność w ogóle jest możliwa? No cóż, nie jesteśmy przecież daleko od siebie, posłuchaj. Gorąco przerwała jej przyjaciółka. Ona wykorzystała Pietię, wycisnęła z niego wszystkie soki, pieniądze, zdrowie, zażądała mieszkania. A gdy on odmówił, rzuciła go w rozterce i od razu poszła do innego. Jak to możliwe? Nadzieja nie mogła uwierzyć w słowa przyjaciółki. To po prostu niemożliwe, a jednak to prawda. Rita wskazała palcem na zdjęcie. To oszustka. Wykorzystuje mężczyzn, a potem ucieka ze wszystkim, co może zabrać. Ritu, jesteś pewna? To, co powiedziała, było zbyt niewiarygodne, by Nadzieja mogła w to uwierzyć. Niech twój Witek od niej ucieka. Ślub to tylko pierwszy krok, na pewno, wiara Nadziei słabła z każdym słowem przyjaciółki. Ale kobieta nadal odrzucała twierdzenia Rajti. Cóż, to twoja sprawa. Mruknęła tamta. Ale usłyszałaś moją radę. Nawet jeśli nie tak, to ona wyraźnie nie jest darem. Sama zdecyduj, Nadzieja nie odpowiedziała. Patrzyła bezradnie na zdjęcie. Oto jej syn stoi w garniturze.
Obok Lajzę w śnieżno-białej sukni. I to wszystko farsa, kłamstwo, podstępny zamysł i wątpliwości ciążyły na kobiecie niczym ciężki ciężar. Cześć, mamo. Witek od razu pocałował Nadzieję w policzek, gdy ta go witała. Kupiłem smakołyki na herbatę, sam to rozłożę. Cześć, kochany. Kobieta uśmiechnęła się. Kiedy syn sam przyjeżdża w odwiedziny, Nadzieja cieszy się z tego jeszcze bardziej. Wiktor wcześniej często odwiedzał matkę. Ale po ślubie czasu było mniej, więc Nadzieja widywała go rzadziej, a przez to tęskniła za nim jeszcze bardziej. No, wchodź, wchodź. Będziesz coś jeść. Kobieta od razu się zasunęła. Nie, dziękuję. Napijmy się po prostu herbaty. Przyjechałem z nowinami, powiedział. Nadzieja od razu nabrała radosnego przypuszczenia. Czy rodzina spodziewa się dziecka? Syn i matka usiedli. Nadzieja w oczekiwaniu wstrzymała niemal oddech. Ale słowa Wiktora w jednej chwili rozbiły na drobne kawałki wszystkie jej nadzieje. Przepisałem mieszkanie na Lizę, powiedział Wiktor, lekko załamując ręce. Można powiedzieć, że kobieta była zaskoczona, to byłoby zbyt mało powiedziane. Wydawało się, że jej ciśnienie nagle spadło. Jak to? Spytała. Lajze powiedziała, że jeśli przepisze mieszkanie, to zgodzi się na dziecko. Myśli, że ją zostawię po ciąży, a tak. Co ty takiego mówisz? Nadzieja nie mogła uwierzyć w to, co się dzieje. I od razu przypomniała sobie słowa swojej przyjaciółki. I wyobraziła sobie, że jej synowa zabierze nie tylko czas i pieniądze Wiktora, ale także mieszkanie. Mamo, zaczął mężczyzna, nie chcę, żeby twoja Lajze była w naszym domu, powiedziała Nadzieja do syna. Chwyciła Wiktora za dłonie. Proszę, nie rób tego, błagała matka. Lajze to oszustka. Moja znajoma ją rozpoznała. Twoja żona okrada ludzi, mamo, jak możesz tak mówić o mojej żonie? Wiktor wyrwał się z uścisku matki i natychmiast wstał. Już wszystko postanowiłem. Nie chcę nic więcej słyszeć. Myślałem, że ty jedyna mnie zrozumiesz. A ty jesteś po ich stronie, Witeczku, proszę, pa, mamo. Później porozmawiamy. I Wiktor szybko wyszedł z mieszkania Nadziei, zostawiając kobietę w smutku i rozpaczy. Na nieszczęście przypuszczenia kobiety okazały się słuszne. Elżbieta, tylko otrzymawszy prawo do mieszkania, natychmiast od niego odeszła. W efekcie Wiktor został i bez żony, i bez obiecanego dziecka, i bez mieszkania. Przyszedł do matki, prawie płacząc, miałaś rację, mówił słabo i cicho. Jak mogłem to przeoczyć? Tak mi wstyd przed tobą, och, Witeczku, mój Witeczku. Nadzieja przytuliła syna. To moja wina. Bardzo mi przykro, ramiona mężczyzny zatrzęsły się.
Wybacz mi, proszę. Nie mam już dokąd pójść, wiem, westchnęła kobieta. Zostań. Rozumiem. Rozumiem. Ale wierzę, że sobie poradzisz. Jeszcze znajdziesz swoje szczęście. I będę cię wspierać i pomagać ci. W końcu kocham cię, mój drogi, łzy napłynęły do oczu Nadziei. Stali i cicho płakali, wkrótce życie rzeczywiście zaczęło się układać. Krewni wybaczyli Wiktorowi jego pochopny czyn. Mężczyzna ciężko pracował, aby móc znów mieszkać osobno od matki. Wciąż szuka tej kobiety, z którą spędzi resztę życia. Ale teraz podchodzi do tej kwestii o wiele odpowiedzialniej. Nadzieja wspiera syna. Ale sama też trzyma ucho na wsłuchu, aby więcej takich wypadków się nie powtórzyło.